Widzę dwóch typa.
No mercy.
Dobra, zabijam ich czy nie? Jak myślisz?
Zabijaj, no mercy. Gramy no mercy i tyle. No. Wy w ogóle bursztyn zbieracie? Nie, jest. Bursztyn.
Ej, nie strzelaj do mnie, nie strzelaj do mnie. Ja jestem Kazariego, nie strzelaj.
Amo do siebie.
Sobie tak tutaj z kapsuły.
Ziomek, nie strzelaj do mnie. Do niego strzelaj.
Kurde.
Halo.
Co, co tam biegnie?
Nie my, tu jest... Ej, mam biały, ja mam czarny ekran.
Ej, Shadow.
Jak z tej bazy się kurwa wychodzi?
No dostał banie, nie? Nie wierzę w to. Jaki jest głupi. Nice set.
Strzały od razu wyrzuć. Przy tepnięciu.
Ziomek, ja się nie chcę z tobą bić.
Już.
Uważaj, jest koleś, jest koleś!
A, dzięki. Dętka na mnie. Wal w niego, nie...
Nie, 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 nie! Na ciebie jest chyba. Nie, F R K.
Tak, na mnie, na mnie.
No to uciekaj, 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 uciekaj. Kolejny biegnie. Pompa.
Rzuć, wyrzuć mi te strzały, wyrzuć je, no możesz.
Jak oni się sami zabijają?
Wyrzuć strzały.
Masz, masz, leżą. Uważaj, idzie.
Dobra, niech idzie.
Ziomek, ja nie chcę z wami się bić.
To się nie bij. Plecy, masz plecy. No co ty robisz, Danku, uciekaj!
Nie, spokojnie. To ty. Kurna, Yeti go zasłonił. Dobra, zbieraj, ja mam Yeti go na, na siebie.
O. Nie mam, am, nie mam tego, nie mam na typa. Nie strzelaj, mój frag. Kill steal.
Dostał.
Shadow!
O, no to ładne.
Leżysz.
O, dużo itemów miał. Ej, budował się, drugi totem. Miał deski na budowę, nie?
Jakie ajmy. I Kashiheja. To ty, to... Nie, typek.
Ej, kurde, czemu wszyscy tu mają...
Jak nie dostał? Heada powinien dostać. Uuu.
Rekord easy.
Czyli od kuli jak się idzie, to jeszcze tam na koniec będzie hangar.
O, mają ognisko, dawaj. Na cicho.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dętka?
Zaraz ci on. Oj, strzeliłeś, tak? Czy to on?
Nie, to nie ja. To typek w żółtych spodniach.
To czekaj, na odległość.
Czekam, czekam, czekam aż go zabiję. No strzel do niego jeszcze raz, zabij go.
Niech go zlutuje, niech go zacznie lutować.
Wiem, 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 wiem.
Dawaj.
Dobra, lutuję.
Jak zwykle pampa, farba. Wiesz, że ja zbieram tylko farby, nie?
To się farby.
Nie wiem, ale tak mi tylko dropi.
Ciach. Ha, nie ma części. Dobra, ucieka, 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 dętka będzie.
Gdzie?
Tył, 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 już namiot prawie jesteśmy. Masz snajpę?
Dostał.
Wal, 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 wal w niego.
Nie dostał. Oj, wziąłeś moje ammo do, do snajpy, wiesz?
Ajajaj. Kurna, nie mogę go dogonić. Czemu on tak szybko biega?
Goń go pod bazą, poczekamy. O Jezus!
Jak?
To po pierwsze, że to Natif, patrz gdzie jestem!
Pompa! Dętka!
Brum, brum, piu! A ten cwany, widzisz co robi?
A on chce nas wywalić.
Ja chętnie.
Może tyłem, co? Bo nas zabije.
Czu, czu. On jest głupi. Gdzieś? Ale wiem, gdzie mamy bazę, skąd przybiegali.
I i trzeci.
A tego nie chcecie trzasnąć?
C- Opory. Nie, przejedź go. Ja mam tylko dwa na sześć. O, zbieram.
Okej.
Co mówisz?
Pomoże mi ktoś dropić?
Zara, ja biegam po hangarach, szukałem. Już ci idę pomóc.
A co ty dropisz?
Niebieskie, bursztyn.
Okay. <gasps> Dawać, tepać!
Gdzie jesteś? To pójdę do ciebie już.
Teku mi.
W bazie.
A, już, już ci to do ciebie.
Powiedz, że tu jesteś.
Jeszcze nie.
Ale...
Musisz, musisz, cio, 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 cio.
Teku mi.
Nie teraz. Plecy im będzie robił.
I... Czekaj.
Szybko bądź tuż.
A ja muszę do Wenela się tepnąć, bo mam...
Powiedz, że jesteś, powiedz, że jesteś. Powiedz... Je, patrz, patrz, patrz.
Jestem.
Jestem.
Też jestem.
Zabijaj ich. Zabij, błagam, zabij go. Super, i teraz masz totem. Ja kryję ci plecy.
Gdzie?
No tutaj masz. Masz tutaj totem, masz tutaj totem.
Jestem pełen się.
Ja patrzę tutaj plecy.
dwanaście, cztery, sześć. Ile? Dwa czwórki.
Jest koleś, jest koleś! Totem bierz, totem bierz!
Ej, bo dwa bury!
Cepaj się z tym, tepaj się z tym i ludzie do nas, ludzie do nas.
Ja idę, nie wiem gdzie ty jesteś.
Ile itemów, wytyfy! Jest koleś.
Stek, akceptuj, ja się tepam nawet y,
Ej,
Z totem, z totemem, z
deto.
ja nie mogę na zimę!
totemem, z totemem. Róbcie sobie odrodzenie, róbcie odrodzenie.
Akceptuj, akceptuj. Akceptuj.
Przesuńcie się, koleś wszedł.
Chuj, ja mam deto na sobie, ale tam pierdzielę to.
Leczcie go.
Tak. Ej, ja mam dwa bory!
Jest!
Ej, da, dawaj rajdujemy, dawaj rajdujemy.
Nie, na złego doma się kupiłem. Jestem na polanie.
To idź do tamtej bazy małej. No jak nie?
Oprócz czwórek.
No to właśnie o tym mówię.
Jak nie będę pompę, dwa bory.
A zresztą pompa to też została zdobyta, a nie zrobiona.
Pompę zdobyliśmy.
Patrz!
Zabiłeś go? Pompa z niego powinna też polecieć.
Nie inaczej.
No.